Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w poniedziałek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, a coś mi się wydaje, że jest całkiem ciekawie, szczególnie na GPW, gdzie na co po niektórych spółkach dosyć mocna czerwień. A czyja to zasługa? To zaraz się przekonasz, kto i co powiedział. Dodatkowo w dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co ciekawego dzieje się w tym momencie na rynkach zagranicznych, a wiemy, że w tym tygodniu między innymi poznamy inflację ze Stanów Zjednoczonych, a to jest news, który potrafi wstrząsnąć rynkami, zarówno w pozytywnym, jak i negatywnym kierunku. Jednym słowem, to będzie ciekawy tydzień. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynków, to zapraszam Cię do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I teraz już tradycyjnie startujemy od informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. Władze irańskie poinformowały w niedzielę, że w podziemnych zakładach w Fordo rozpoczęły wzbogacanie uranu do 20% przy użyciu zaawansowanych wirówek. Dojście do takiego poziomu to ważny krok na drodze do osiągnięcia uranu wzbogaconego do 90% koniecznego do produkcji bomby atomowej. Armia Korei Południowej poinformowała w niedzielę, że Korea Północna najprawdopodobniej dokonała tego dnia próbnych wystrzałów pocisków artyleryjskich w kierunku morza u zachodnich wybrzeży Półwyspu Koreańskiego. Kilka dni wcześniej USA wysłały do Korei Południowej zaawansowane odrzutowce myśliwskie na wspólne szkolenia. Chodzi oczywiście o samoloty F-35. Rozpoczęło się stopniowe wyłączanie gazociągu Nord Stream 1, którym rosyjski gaz płynie do Niemiec. Od godziny 6 rano w poniedziałek przepływ gazu jest zmniejszany w celu przeprowadzenia zapowiadanych od dawna prac konserwacyjnych, powiedział agencji DPA rzecznik Nord Stream. Za kilka godzin rzeczywisty przepływ będzie zerowy. Jak informuje spółka eksploatacyjna, prace remontowe potrwają do 21 lipca. Jednak rząd RFN oraz Federalna Agencja Sieci biorą pod uwagę, że po zakończeniu prac Rosja nie odkręci ponownie kurka z gazem. Rząd w Berlinie obawia się, że czasowe wyłączenie gazociągu Nord Stream 1 będzie dla Rosji pretekstem do całkowitego odcięcia dostaw gazu do Niemiec, pisał w niedzielę portal dziennika Bild. Czy Putin od jutra wyłączy gaz na dobre? Zastanawia się gazeta. No ciekawe, czy tak zrobią rzeczywiście, to popatrzmy na to. Potencjalny szok gazowy wywołany zakłóceniami w dostawach tego surowca do Niemiec może obniżyć średnioroczną dynamikę PKB w Polsce o 0,4 punktu procentowego w 2022 roku i o 0,3 punktu w 2023, prognozują ekonomiści Credit Agricole. Z uwagi na genezę wstrząsu i powiązania handlowe pomiędzy Polską i Niemcami, szok ten będzie skoncentrowany w przetwórstwie przemysłowym. Patrzmy dalej. Rosyjski koncern Gazprom zmniejszył w poniedziałek o 1/3 dostawy gazu do Włoch. Od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę dostawy zmniejszyły się więcej niż dwukrotnie.
Rynek węgla panicznie szuka alternatywy dla surowca z Rosji. Międzynarodowy rynek węgla pogrąża się w panice zakupowej, szukając alternatywy dla węgla z Rosji, wynika z opracowania Agencji Rozwoju Przemysłu. Czerwiec to kolejny miesiąc zmagań światowych importerów o alternatywę dla rosyjskich surowców energetycznych. Cały międzynarodowy rynek węgla pogrąża się w panice zakupowej i działaniach zmierzających do dywersyfikacji dostaw, a poszczególni producenci odchodzą od wdrażanej dotychczas na szeroką skalę dekarbonizacji, koncentrując się na odbudowie własnej bazy zasobowej, napisano w raporcie. Nieoficjalnie Komisja Europejska prawdopodobnie zaprezentuje siódmy pakiet sankcji wobec Rosji 15 lipca. Polska złożyła w Brukseli propozycję, która zakłada objęcie cłem rosyjskiej ropy dostarczanej do Unii Europejskiej z wykorzystaniem ropociągów. To rozwiązanie jest popierane przez część krajów Unii Europejskiej. No zobaczymy, jakie decyzje zapadną. Popatrzmy dalej. Europejskie Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób oraz Europejska Agencja Leków zaleciły w poniedziałek rozważenie drugiej dawki przypominającej szczepionek przeciw szkodnikowi u osób w wieku od 60 do 79 lat oraz osób ze schorzeniami narażającymi je na wysokie ryzyko ciężkiej choroby. No ciekawe, popatrzmy na to. Koniec z wyłudzeniem kredytów. Rząd ma pomysł, jak zapobiegać wyłudzeniom kredytów. Powstanie specjalna baza, w której będzie można zastrzec swój PESEL, dowiedział się dziennik Gazeta Prawna, co ważne, za darmo. Popatrzmy na szczegóły. Każdy obywatel na dedykowanej stronie rządowej będzie mógł zastrzec swoje dane tak, aby nie paść ofiarą wyłudzaczy. Zostanie to odnotowane na liście, do której dostęp mają mieć banki i telekomy, bo to tam najczęściej dochodzi do kradzieży tożsamości. Przed podpisaniem nowej umowy firmy będą miały obowiązek sprawdzić informacje zawarte w bazie. Jeśli okaże się, że numer PESEL jest zastrzeżony, to firma nie będzie mogła udzielić kredytu lub pożyczki ani zawrzeć umowy telekomunikacyjnej. Klient w razie potrzeby będzie musiał na chwilę zdjąć blokadę, żeby skorzystać z ich usług. Potem w razie potrzeby założy ją ponownie. Czytamy w dzienniku. No bardzo ciekawe rozwiązanie, daj znać, co o tym. Wynagrodzenie minimalne zależne od regionu? Rzecznik małych i średnich przedsiębiorców proponuje, żeby zróżnicować wysokość najniższej pensji w zależności, słuchaj uważnie, od miejsca zamieszkania, a dokładniej mówiąc, od warunków ekonomicznych panujących w danym regionie Polski. Płaca minimalna w przyszłym roku ma zaliczyć podwójną podwyżkę. Od 1 stycznia przyszłego roku ma wynieść 3383 zł, natomiast od lipca wzrośnie do 3450 zł, wynika z zapowiedzi rządu. Podwójny wzrost wynagrodzenia minimalnego jest ustawowym obowiązkiem w sytuacji gospodarczej, jaką obecnie mamy na świecie. To jest w czasach rosnących cen towarów. Zgodnie z ustawą o minimalnym wynagrodzeniu w przypadku inflacji przekraczającej 5% płacę minimalną zwiększa się dwa razy w roku, w styczniu i w lipcu. Wynagrodzenie minimalne w Polsce Jest takie samo dla wszystkich pracowników, niezależnie od regionu zamieszkania. Rzecznik małych i średnich przedsiębiorców proponuje regionalizację pensji minimalnej. W praktyce oznaczałoby to uzależnienie wysokości najniższej płacy od warunków ekonomicznych panujących w danym regionie. Jednym słowem będzie drugi sort, trzeci sort, czwarty, nie wiadomo jeszcze, który z kolei. Dzisiaj mamy rynek pracownika, więc nie ma potrzeby, aby minimalne wynagrodzenie było kształtowane w zależności od danego regionu, skomentowała minister rodziny i polityki społecznej propozycję rzecznika w rozmowie z Polską Agencją Prasową. I to oczywiście poddajemy pod głosowanie w naszej ankiecie. Zapraszam na kartę społeczność. No, jestem bardzo ciekawy, jak będą kształtować się wyniki. Bardzo ciekawy. Popatrzmy dalej. Okupacja siedziby PGG. Górnicy chcą m.in. podwyżek. Kilkudziesięciu związkowców z Polskiej Grupy Górniczej weszło w poniedziałek rano do katowickiej siedziby tej największej węglowej spółki. Jak deklarują, pozostaną tam do momentu uzyskania gwarancji podjęcia rozmów z przedstawicielami rządu, m.in. o podwyżkach, planach wobec spółki i cenach węgla. Związkowcy chcą rozmawiać z wicepremierem Jackiem Sasinem lub jego przedstawicielem m.in. o podwyżkach wynagrodzeń lub premiach w PGG, inwestycjach w kopalniach, zwiększeniu wydobycia węgla i zatrudnieniu nowych pracowników, a także o cenach węgla dla energetyki, które są obecnie wielokrotnie niższe od cen rynkowych. No, bardzo ciekawe, daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu. Popatrzmy dalej. Droższy prąd. URE rozpatruje wnioski o zmianę taryf trzech sprzedawców energii. Trzech z czterech tak zwanych sprzedawców z Urzędu Energii Elektrycznej złożyło prezesowi URE wnioski o zmianę jeszcze w tym roku. Dobrze słyszałeś, jeszcze w tym roku obowiązującej taryfy na sprzedaż odbiorcom w gospodarstwach domowych, czyli nam. Poinformowała w poniedziałek PAP rzeczniczka URE. A którzy to są? To warto przypomnieć. Sprzedawcy z urzędu, dla których URE zatwierdza taryfy na sprzedaż do gospodarstw domowych, to Enea, Energa, Obrót, Tauron Sprzedaż i PGE Obrót. W przypadku zatwierdzenia korekt taryf, przedsiębiorstwa będą mogły wprowadzić je w życie najwcześniej 14, a najpóźniej 45 dni od decyzji regulatora. Tak więc czekamy na tą decyzję. Popatrzmy dalej. Do 2027 roku wartość rynku e-commerce w Polsce wzrośnie o ponad 94 miliardy do 187 miliardów. Proponują autorzy raportu Perspektywy rozwoju rynku e-commerce w Polsce 2018-2027. Eksperci spodziewają się wzrostu znaczenia dużych platform sprzedażowych. A co to dla nas oznacza? No, ciekawe, daj znać w komentarzu. Popatrzmy dalej. Ceny materiałów budowlanych nieprzerwanie w górę. To zdrożało najmocniej. Tak więc co miesiąc mamy te dane. Popatrzmy, co teraz na rynku się dzieje. Ceny materiałów budowlanych wzrosły w czerwcu średnio o prawie 32% rok do roku, podała w poniedziałek grupa PSB w comiesięcznej analizie trendów cenowych. Najbardziej zdrożały izolacje termiczne o 62% w porównaniu z czerwcem ubiegłego roku. No to popatrzmy na Jeszcze kilka danych. Jak poinformowano w czerwcu, wzrost odnotowano we wszystkich 20 grupach towarowych. Izolacje termiczne zdrożały o 62%, ściany i kominy o 48%, dachy i rynny o 43%, izolacje wodochronne o 41%, sucha zabudowa o 38%, otoczenie domu o 36%, cement, wapno o 34%, płyty OSB o 34%, wykończenia o 30% i tak dalej, i tak dalej. Możesz sobie zatrzymać i na spokojnie zapoznać się z resztą. Tak więc jak widzimy, fala podwyżek. Kursy euro, dolara i franka wskoczyły na wyższy poziom. RPP i Glapiński nie pomogli złotemu. Zaraz zobaczymy, jak w tym momencie kształtuje się kurs złotego do poszczególnych walut, ale to, o czym warto wspomnieć, to pamiętamy, że w piątek miało miejsce wystąpienie, konferencja prezesa Glapińskiego i Glapiński ocenił, że osłabienie krajowej waluty nie podoba się NBP, ale jednocześnie nie stanowi problemu. Słabszy złoty jest stabilizatorem koniunktury i chroni przed wzrostem bezrobocia. W konsekwencji prezes nie widzi dziś konieczności dokonywania interwencji walutowych, wskazują analitycy PKO BP. I zaraz zobaczymy, jak to wszystko wpływa na kursy walut. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Ceny ropy w USA spadają w reakcji na perspektywę kolejnych ograniczeń szkodnikowych w Chinach, co może wpłynąć na spadek popytu na paliwa. I zaraz zobaczymy, jak w tym momencie wygląda cena za jedną baryłkę. Ceny miedzi na giełdzie w Londynie zniżkują. Na rynkach panuje opinia, że stymulowanie chińskiej gospodarki może nie wystarczyć, aby wesprzeć notowania metali bazowych. Miedź na londyńskim parkiecie w dostawach 3-miesięcznych jest wyceniana niżej wobec 7806 dolarów za tonę notowanych na zakończenie poprzedniej sesji. Zobaczymy, jak radzi sobie KGHM. Ekstra podatek nadciąga. Coraz więcej spółek na celowniku i to oczywiście na pewno dzisiaj wstrząsnęło GPW. Polała się grubo krew, a jak mocno, to zaraz w dalszej części naszego spotkania zobaczymy. Jak jesteś u nas na grupie Info na Telegramie, to również te informacje już miałeś z samego rana, tak więc tam również Cię zapraszam. Link masz bezpośrednio w opisie, czy też w komentarzu. Od ponadnarodowej idei do bata na krajowe spółki i dodatkowe źródło dochodów budżetu państwa. Mimo że do startu oficjalnej kampanii wyborczej jeszcze trochę czasu, to rządzący już teraz coraz śmielej mówią o podatku od ekstra zysków, który najbardziej miałby dotknąć państwowych spółek. No to popatrzmy, jakie to są te zyski, przypomnijmy. Tylko za pierwszy kwartał państwowe spółki mogły pochwalić się historycznymi wynikami. Najwięcej ze wszystkich zgarnął gazowy koncern PGNiG, rozbijając bank z ponad 4,9 miliarda złotych zysku tylko 3 miesiące.
Podobnie Orlen nie mógł narzekać, 2,8 miliarda zysku. Górnicze spółki jak KGHM, JSW niemal porówno mogą pochwalić się około 1,9 miliarda zysku. Do tego KGHM ma obniżony w tym roku podatek od kopalin, a JSW korzysta z pożyczki na ponad 1,2 miliarda na preferencyjnych warunkach udzielonej przez PFR. No jednym słowem, dzieje się, zobaczymy, dokąd to wszystko doprowadzi. Orlen dzięki budowanej w Płocku instalacji uwodorniania olejów roślinnych zaoferuje od 2025 roku liniom lotniczym niskoemisyjne paliwo SAF. Jak poinformował koncern, w instalacji będzie mógł produkować do 300 tysięcy ton uwodornionego oleju rocznie. To dopiero będą ciekawe zapachy. Lećmy dalej. Synektik szacuje przychody w trzecim kwartale roku obrotowego 2021-2022 na około 34 miliony złotych, co oznacza wzrost aż o 116% rok do roku. Gratulujemy. Grupa Azoty Puławy czasowo ogranicza produkcję melaminy, służącej do wyrobu np. żywic syntetycznych, z powodu m.in. rosnących cen gazu i to na pewno również odbiło się na kursie spółki. Popatrzmy dalej. Telestrada zaprasza do składania ofert sprzedaży 246 382 akcji spółki po 40 zł za sztukę. Oferty sprzedaży będą przyjmowane od 14 do 18 lipca 2022 roku i jak widzimy, Polregio planuje zakupy taboru i myśli o GPW. Ciekawe. Polregio, które jest w trakcie przetargu na zakup do 200 elektrycznych zespołów trakcyjnych o wartości blisko 6 miliardów złotych netto. Niebawem podpisze umowy ramowe z producentami taboru. Wśród zainteresowanych są czołowi polscy i zagraniczni producenci, poinformował PAP Biznes prezes spółki. W jego ocenie jedną z możliwych dróg pozyskania kapitału inwestycyjnego dla spółki mogłoby być wejście na GPW. I to by była bardzo ciekawa spółka na rynku. Zobaczymy, czy rzeczywiście do tego dojdzie. I zobaczmy, co ciekawego gdzieś na rynkach światowych, bo jak widzimy, dzisiaj dominuje wyprzedaż. Bardzo silna na rynku chińskim. Popatrzmy, jakie mamy potężne spadki. To jest oczywiście interwał dzienny. Podobnie Indie, Tajwan, Australia wyprzedaje, kraje europejskie, Brazylia zalana krwią, kanadyjski rynek, Meksyk. No nie ma tutaj praktycznie wyjątków. Jeżeli chodzi o S&P 500 w tym momencie, chociaż przypominam, że sesja cały czas trwa, to również widzimy, że trwa wyprzedaż. Nvidia traci 3,7, AMD 2,8, Tesla traci 4%, Amazon 2,7, Netflix nawet traci 3%, Meta traci prawie 4%. Jednym słowem również mamy pełną czerwień. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie gdzieś na topowych indeksach, popatrzmy, ropa tanieje, kosztuje 105 dolarów za baryłkę, DAX koryguje 12 824 punkty, S&P 500 w dół 3863 punkty, Nasdaq 11 943 punkty i też korekta, Dow Jones spada 31 194 punkty, Russell też w dół 1739 punktów. Jednym słowem nie jest zbyt pozytywnie. Jeżeli chodzi o metale, srebro w zatrzymaniu 19 dolarów 21 centów za uncję, złoto w zatrzymaniu 1739 dolarów za uncję i zobaczmy waluty do złotówki, jak tam złoty sobie radzi. Co tu mamy? Franka 4,87, eksplozja do góry. Funt do góry 5,66, euro do góry 4,81, no i oczywiście zobaczmy sobie, jak tam dolar również eksplodował, czy też nie. No i mamy eksplozję 4,77, dolar jest najdroższy już od nie wiadomo od kiedy w sumie, tak więc widzimy, że mamy bardzo silne osłabienie złotówki i końca nie widać, nie jest to zbyt pozytywne. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na kolejnym ważnym rynku, czyli krypto, popatrzmy, 22 na indeksie strachu. Widzimy, że poszczególne alty w większości i tak, i tak są wyprzedawane, w tym również Bitcoin traci 2,3%, kosztuje sztuka 20 421 dolarów, Ethereum 1141 dolarów kosztuje sztuka, traci 2% w ciągu doby. Największe wzrosty to Tezos 6,95 na plusie, Monero 6,29, a największe spadki to IOTA traci 8,69 czy Thorchain 6%. Przypominam, że dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczono na głównym kaflu kanału w tym miejscu, dostęp do Binance'a, Bybita, czy też obok dostęp do Kangi, czy możliwości zakupu swoich pierwszych kryptowalut za złotówki. Na karcie społeczność umieszczam ankiety, w których można oddawać systematycznie głos w naszych ankietach. I zobaczmy, jakie nastroje panują na GPW. W tle mamy spadki na rynkach światowych, jak i również wypowiedź premiera. Na pierwszej liście Arctic zyskuje 7,6%, PZU 1,5% na plusie, za to GreenX traci 4,9%, a Orlen 3,76% z największym obrotem 85 milionów. Na spółkach dywidendowych w dniu dzisiejszym Comarch rośnie 7,8%, CP Grupa 5%, za to traci dzisiaj X Plus 4,8%, a KGHM 4,39%. Na spółkach z gamingu Atomic Jelly zyskuje 11,4%, Detalion 9,37%, Render 6,80% czy Creepy Jar 6,34%. W odwrocie mamy Ovid Works, który traci 21%, Cherry 15, 13, True Games Road 12, 7,5 PB Games, tak więc jak widzimy, spadków na gamingu cały czas nie brakuje. Liderzy obrotu to CD Projekt 45 milionów, 2400 Creepy Jar, Huge, Bańka 800 czy Banieczkę na TS Games. Sam indeks rośnie o 0,57%, kurs zamknięcia to 13 541 punktów. Jeżeli chodzi o shorty, popatrzmy sobie na pozycje krótkie w rejestrze. Tutaj widzimy, że mamy Allegro, CD Projekt jest utrzymywany na tutaj 5 shortach, potem CCC, Asbis, TS Games, GPW, Dino, LiveChat i drugi short również na Allegro. Jeżeli chodzi o banki, popatrzmy sobie, jak sektor bankowy w dniu dzisiejszym się zachowywał. Tylko handlowy na plusie 2,64 oraz BOŚ 64 setne, za to mBank traci 3%, 2% Santander i Alior, a PKO BP prawie 2%, brakuje jednej setnej. Największe obroty w dniu dzisiejszym generuje PKO BP 73 miliony, 56 milionów PKO SA, a sam indeks traci prawie 1,5%, kurs zamknięcia to 5354 punkty. Na OZE Stilo dzisiaj 15% na plusie, G-Energy 12, 9% ciasteczka. W odwrocie mamy Bain 11% na minusie, Berg Holding 7,29, a liderem obrotu jest Sanex 2,5 miliona, 7,92 na plusie, Zepak bańkę 900 czy bańkę 100 ML System.
Jeżeli chodzi o indeksy, w dniu dzisiejszym Lekim mocno na prowadzeniu 6,30, Media 3,27 czy Info 92 setne, sam WIG20 gdzie jest? Sam WIG20 w dniu dzisiejszym się stacza. I to 1,49%, 1714 punktów na zamknięciu. sWiG80 widziałem, że na plusie mamy 18 setnych, 17 274 punkty i najmocniej tracącym indeksem jest MS BAS 4,81 czy Energetyka 4,63 i mWIG40 w dniu dzisiejszym, gdzie jest mWiG40, delikatny plus 6 setnych, 4033 punkty. Popatrzmy na szczegóły, czyli WIG20 tylko 4 spółki w zielonych barwach. Jest to Dinoś 2,82, Allegro 2,21, PZU 1,5% czy cdprojekt 69 setnych. W odwrocie za to PGE traci 5,35, PGNiG 4,95, KGH 4,39 czy Orlen 3,76, a coś mi się wydaje, że w ciągu dnia było dużo, dużo niżej, a jak nisko, to możesz przypomnieć nam wszystkim w komentarzu. Jeżeli chodzi o obroty, to Orlen 85 milionów, 73 PKO BP, sam indeks, jak widzimy, prawie 1,5% na minusie. Na średnich spółkach z mWiG40 w dniu dzisiejszym najmocniej rośnie Mabion 12,5%, Mercator się przebudził 11,6%, Grupa Pracy 9,22% czy Comarch 7,88, a w odwrocie mam NE 8,5%, popatrzmy na Cierpi też na minusie, Tauron też popatrzmy, potężna wyprzedaż 7,49. Liderem obrotu Tauron 30 baniek 19,5 Mabion. Na spółkach z małego parkietu, czyli sWiG 80 w dniu dzisiejszym, jak widzimy, największe wzrosty to Shoper 8,25, Bumech 7,73 czy Arctic 7,68. Największe spadki to Kogeneracja 4,17 czy PCF 4,1. Obrotów liderem Bumech 11,800 czy 2,600 Biomet Lublin. Jeżeli chodzi o NewConnect, popatrzmy, co się dzieje tutaj. Widzimy, że największe wzrosty to na przykład VEE 26%, największe obrocie na przykład Emond 14% czy na przykład Teliani 7%, 464 tysiące na obrocie. Jeżeli chodzi o spadki, na małym parkiecie popatrzmy, co tutaj ciekawego dzisiaj leci najmocniej. Były Taxy 26%, potem Teltenis 24% czy Ovidworks 21%. Liderzy obrotu, czyli spółki, które przekroczyły milion w obrocie na małym parkiecie. Zobaczmy, czy była w ogóle taka spółka. Nie było żadnej. Po pierwsza spółka ma 885 tysięcy na obrocie. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Widzimy, że największe wzrosty to Nanogrupa zblokowana, to trzeba oczywiście zweryfikować. Potem mamy Kreotek, który przeszedł na GPW, tak więc tutaj PDA mamy po 28% na plusie, ciekawe. Sunville 15% na plusie, potem mamy Mabion 12% na plusie, Redzbud 12, 11, Mercator na większym obrocie rzuca się w oczy na przykład Sanex 7,92 na plusie, Bumech 7,63 na plusie, 11,800 czy też Arctic 7,68 2 miliony 400. Za to najmocniej dzisiaj spada KGL 9,65, Enea 8,57 czy Tauron 7,49, podobnie PG 5,35 na sporych obrotach. Liderzy obrotu to oczywiście spółki z WIG20. Na pierwszym ekranie również popatrzmy, mieści się Bumech, to jest bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o indeksy, to widzimy, że cały czas konsolidacja w tych szerokich ręczach trwa w najlepsze. Widzimy, że na WIG-u cały czas musimy przede wszystkim zmierzyć się od góry z poziomem 55 tysięcy, rozjechać go, żeby potwierdzić siłę. Jak nie dadzą rady, no to dolne ograniczenie poziomu wsparcia czeka.
na nich. Jeżeli chodzi o WIG20, podobnie popatrzmy, kisimy się cały czas w tym range'u, tak więc no musimy przede wszystkim wybić 1750 punktów, jeżeli chcemy zobaczyć atak na 1800, czyli pokonać ten opór. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o sWiG80, też popatrzmy, konsolidujemy cały czas na tych samych boksach, w tym samym range'u, to 17,5 tysiąca czeka do przetestowania i ewentualnego rozjechania, jak będzie pozytywny sentyment, i mWiG40 też konsoliduje na podobnych poziomach, tak więc czekamy, zobaczymy, czy uda im się wybić z tych range'y w którąkolwiek ze stron, może taką szalą przechylającą na korzyść czy to wzrostu, czy to spadków, właśnie będą dane o inflacji ze Stanów w środę. Czas pokaże, jak to wyjdzie. A pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się, na razie, hej.